Natomiast y, mamy też wstępną deklarację już, ale jeszcze nie mamy umowy na organizację robót publicznych. I tu też, i tu też wstępnie mamy, mamy potwierdzone, że dostaniemy dziesięciu, czy wsparcie finansowe na zatrudnienie dziesięciu, dziesięciu y, pracowników. Te prace społecznie użyteczne rozpoczną się piętnastego kwietnia. Y, roboty publiczne prawdopodobnie jednak trochę później, pewnie od pierwszego maja. A pracownicy, tak jak do tej pory co roku, będą zajmować się pracami porządkowymi, drobnymi, drobnymi remontami, yy, konserwacjami naszych, naszych obiektów, urządzeń, urządzeń komunalnych przez kolejne sześć miesięcy, czyli przez, przez ten sezon letni. Informacja dotycząca G O K-u, drodzy Państwo, chcę Was poinformować o zmianach kadrowych, jakie w ostatnim czasie nastąpiły w Gminnym Ośrodku Kultury w Besku, a mianowicie w związku z koniecznością już docelowego obsadzenia stanowiska dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury. No to jest konsekwencja wcześniejszego odejścia z tego stanowiska pani, pani Alicji Łódź, Łusik oraz no, po czasie pełnie, przejściowego pełnienia tej funkcji przez pana, pana Andrzeja Szałankiewicza, który cały czas był pełniącym obowiązki od tamtego momentu. No, podjąłem decyzję o powołaniu na to stanowisko pani Anety Szałankiewicz, dotychczasowej księgowej Gminnego Ośrodka Kultury, jednocześnie funkcję samego księgowego powierzając panu Andrzejowi Szałankiewiczowi. Decyzja, skąd ta decyzja? Ta decyzja, no przede wszystkim dlatego, że, że pełniący obowiązki może być tylko przez określony okres i, i w pewnym momencie trzeba podjąć decyzję o powołaniu. Natomiast, natomiast dlaczego tak? Ponieważ no, kierowałem się i doświadczeniem już tych, i, i ty, tej dwójki pracowników, i ich zaangażowaniem, ale też i doceną tej naszej wzajemnej dotychczasowej współpracy, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, może nie przede wszystkim, ale równie ważny był, był efekt ekonomiczny. No po prostu nie stać nas w ramach tych środków, jakie, jakimi dysponuje G O K, tworzenia kolejnego etatu dla dyrektora, dla dyrektora G O K. Po prostu w ramach tych etatów, które do tej pory, to do tej pory funkcjonują, funkcjonują, rozwiązałem problem tego czasowego pełniącego obowiązki dyrektora, dyrektora G O K.
Myślę, że oboje są już na tyle, na tyle doświadczeni i w tym, co, w tym, co robią na co dzień, że będą się wzajemnie uzupełniać. Andrzej Szałantkiewicz jest z wykształcenia ekonomistą, bo skończył technikum, technikum ekonomiczne i może funkcję księgowego pełnić. Natomiast na pewno na co dzień razem wzajemnie muszą po prostu się pewnymi obowiązkami wymieniać i wzajemnie się uzupełniać i, i prowadzić ten GOK w ramach tych środków, jakie, jakie, jakie mają dos-, jakie mają dostępne, jakie im zagwarantowaliśmy w budżecie, jakie zostały okrojone, bo myśmy im zdecydowanie okroili na etapie planowania budżetu. Dzisiaj po części, dzisiaj po części ten, te środki okrojone zostaną im zrekompensowane. Z takich kulturalnych bardziej, bardziej wydarzeń z ostatniego czasu, drodzy Państwo, w ubiegłym roku organizowaliśmy w Mymoniu seminarium w temacie galicyjskich cmentarzy z okresu, z okresu pierwszej wojny światowej, który był, było zorganizowane przy okazji remontu cmentarza w Mymoniu, a cieszyło się to seminarium dobrym odbiorem. Postanowiliśmy ze, wspólnie ze szkołą w Mymoniu kontynuować ten cykl i tak w ostatnim czasie odbyły się dwa kolejne seminaria. siedemnastego lutego archeolog i pracownik muzeum w Sanoku pan Piotr Kotowicz przeprowadził seminarium pod tytułem Tajemnicze Zamczysko, w którym najbardziej, w najbardziej wiarygodny sposób, myślę, z punktu jego, z, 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 przez wzgląd na jego kwalifikacje, przedstawił genezę, historię i losy grodziska wczesno, wczesnośredniowiecznego w Mymoniu, którego ślady są widoczne właściwie do dzisiaj. To dopiero uświadomił nam pan, pan Piotr Kotowicz. Natomiast drugie seminarium, które odbyło się piętnastego marca, seminarium pod tytułem Fotograficzna podróż przez wszechświat, którą prowadził fotograf i astronom pan Mariusz Święcicki. W bardzo wymownym, oprawionym pięknymi fotografiami jego, fotografiami jego autorstwa wykładzie przybliżył zebranym tajemnicę wszechświata i astronautyki, bo też o takie tematyki, o takie tematy zahaczył. Wszystkie te tematy, seminaria gromadziły zainteresowanych mieszkańców i z Mymonia, ale też nie tylko, były osoby, były osoby i z Beska, ale też i, ale też i spoza gminy. ósmego lutego, tak jak co roku, odbył się turniej o Puchar Wójta Gminy Besko w piłce siatkowej. I tak jak i w poprzednich latach cieszył się dużym zainteresowaniem tych drużyn chcących brać udział jest, jest zawsze, jest zawsze dużo. W tym roku brało udział sześć drużyn, dwie czy trzy drużyny z Beska, natomiast resztę drużyny spoza, spoza Beska, a też i dwie drużyny ze Słowacji, którzy, którzy też co roku tutaj chętnie na ten turniej przyjeżdżają. No, zmienił się zwycięzca. W tym roku pierwsze miejsce zajęła drużyna z Podkarpackiego Banku Spółdzielczego.
Dalej przy, przy tych wydarzeniach takich kulturalnych, drodzy Państwo, razem z, z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Besku dnia siódmego marca przygotowaliśmy otwarte spotkanie dla kobiet z okazji, z okazji ich święta, ósmego marca. Bardzo fajnie spotkanie oprawione ciekawymi występami, widowiskami przygotowanymi przez, i przez Klub Seniora, i przez pracow-, i przez młodzież biorąca czy uczestnicząca w warsztatach w GOK-u, i też przez zespoły muzyczne, które funkcjonują w GOK-u. Kobiety otrzymały upominki, oczywiście życzenia. Bardzo fajna, sympatyczna impreza. A to jeszcze, jeszcze, jeszcze krótko o tym, co przed nami. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy i tutaj też G O K jak co roku przygotowuje, przygotowuje wystawę wielkanocną, wystawę, w której, w ramach, w ramach której będzie też zorganizowany, czy już został zorganizowany konkurs na najpiękniejszą pisankę. Tego co, bo to, to, to będzie miało miejsce w GOK-u dwudziestego dziewiątego marca i w tym samym dniu będzie też w godzinach wieczornych na terenie parku wystawiona plenerowe Misterium Męki Pańskiej. To z kolei inicjatywa wspólna GOK-u i parafii naszej rzymskokatolickiej, a, a aktorami w tym spektaklu będą, będą mieszkańcy naszej gminy. I na te wydarzenia na dwudziestego dziewiątego marca serdecznie Państwa zapraszam. To tyle, dziękuję. Jak były jakieś pytania?